Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Wawrzecki sprzedaje dom w Kalifornii. Paweł Wawrzecki osiem lat temu o kreska N psi po raz drugi. Aktor, który w dwa tysiące drugim roku owdowiał, gdy jego ówczesna kreska ona Barbara Winiarska dozna wylewu, straci nadziej, kreska E jeszcze kiedy ubo kreska Y sobie kreska ycie. Z W baszcza kreska E po śmierci kreska one spadła na niego cała odpowiedzialność za córkani, cierpi cena pora kreska E nie mózgowe. Kiedy podczas tournée po Stanach Zjednoczonych pozna bzamo kreska N właściciel firmy farmaceutycznej, Izabel Roman, od razu uprzedzi Piotr, kreska E nigdy nie przeprowadzi się na stałe do Polski ze W Z G L na niepełnosprawną córkę, która, choć kreska jest dorosła, ciągle wymaga opieki. Narzeczona jednak się nie zraziła i ostatecznie namówiła Pawła na ślub, który odbył się w dwa tysiące dziewiątym roku, wzibem, lub, jestem S Z C Z, liwy. Od tamtej pory Wawrzecki pomieszkuje na przemian w Polsce i w Stanach Zjednoczonych, gdzie jego kreska ona ma domy w Chicago i Kalifornii. Podczas jego pobytu w U S A córk zajmuje się rodzina i przyjaciele. Ania jest bardzo samodzielna, ujawnia aktor w rozmowie z tygodnikiem Życie na gorąco. Sama obsługuje komputer i czyta. Fantastyczne jest w niej to, kreska E ma w sobie ogromną witalność i siłę przebicia. W naturalny sposób uczestniczy w moim kreska życiu. Jak tylko wiem, kreska E będę miał wolne, lec do U S A. Mam tam kreska on, psy, prowadz normalne kreska życie.
Jeśli tylko czas nam na to pozwala, jedziemy w góry, gdzie zimie jeździmy na nartach albo nad ocean, gdzie ładujemy akumulatory. Niestety, z tymi wyjazdami nad ocean zrobi psi problem od gdy po kreska ar nawiedzajce regularnie Kalifornii dosłownie owbosmin by posiadł bo kreska ony aktora. Wawrzecki i Izabela Roman, którzy w tym czasie przebywali w Sopocie, doszli do wniosku, kreska e to jednak nie na ich nerwy i postanowili sprzedać dom w Kalifornii. Długo się zastanawiali, bo to miejsce by było ich oczkiem w głowie, ujawnia znajomy aktora. Kiedy ju kreska przemarzli zim w Chicago, lecieli do Kalifornii, gdzie mogli się ogrza w promieniach S B C. No ale nie ma tego złego i podobno kreska ona Pawła ju kreska rozgląda się za now nieruchomości, tym razem na Florydzie.